Co to jest za tryb w ogóle, hopy?
Nie wiem.
Nie wiem. O, już wiesz.
Oho, to będzie do końca czasu gramy.
Sorry. Ale ładna trawa tutaj jest. Ciekawe, czy jakieś grzyby rosną.
Pierwsza krew jest moja, chłopy.
Gdzie oni są?
Pierwsza krew.
No ja się kurwa strzelam. O.
Z tej strony nikt nie był.
O.
Fajnie.
Nicki Minaj żre gówno.
<laughs> Co? Tak, lepiej.
Care of my people.
Uuu, ale siadło.
Nie widziałem go, bo był krzak. A my mamy kurwa w drużynie tego.
Kurde, zanegowali mi nieśmiertelniki mi zanegowali.
Mamy kurwa w drużynie Abracadabra, kurwa.
Dobra, kabra.
Switching mags.
Ojej. Dzieci tam, ja pierdolę.
Napierdalam ich jak wścieknięty. Jednak sygnał to jest kurwa sygnał.
Kto tam jest nasz? Kaweruj mnie. Mateusz, kaweruj mnie.
Kurwa, Nicki Minaj.
To ty jesteś.
Kurwa, tam jest snajpero!
Nie trafiłem go, ale ty go trafiłeś.
Mam go.
Jestem usytasy z twojego strzału, Mateusz.
Snajperę, nie? Dobry kurwa, bo to jest sygnał, jak nie trafię, to robię od razu następny strzał i chuj w dupie.
Ta, ta.
A gość miał do mnie spinę, że sygnałem gram, pamiętasz, Kondi?
Pamiętam, pamiętam.
Powiedział, signal, what the fuck, bro?
<laughs>
What the fuck? Man, you crazy, man?
Kurde!
Ej, co tu było? Skąd?
Z tyłu, a chciałem Nicki Minaj wyruchać.
Przyjacielu, powiedz skąd.
Nie, właśnie z drugiej strony, stary.
Kurwa. Aha!
Strzelał znowu do mnie. Mateusz, musisz.
Mam go.
Doskonale. Wreszcie.
UAV i następny gość tam jest.
O, nie można. Ale gówno. Dobra, już się skupiam na strzelaniu, stary, pomagam ci. Ja też jestem snajperem, nie?
Dobra, tam jest, znowu w tym samym miejscu poszła ta Nicki Minaj.
Za ciężarówką, za ciężarówką, Mati.
To samo miejsce.
Leży.
Za ciężarówką, dobra, super.
Za ciężarówką leży.
Kurwa! Wyjebała mnie, sorry. Przepraszam za tą reakcję.
Zhitmarkowałem ją, ale ona mnie też.
Ale jak hitmarkowałeś tej grubej snajpy?
Nie, nie, ja mam swoją taką tam, wiesz. Ja mam moją autorską, nazywa się Kondachi Snipes.
Nicki Minaj.
Kondachi Snipes, to jest moja snajperka.
Honda ci snipes.
<laughs> <laughs> Kurde, poszedłbym po ten nieśmiertelnik. O, nie pójdę.
Aha, widziałem. Skąd to dostałeś?
Z okopu dostałem.
Tak z prawej gdzieś, nie?
Ojoj. No, nie wiem skąd, kurwa.
Zabiłem Nicki Minaj.
Kurwa, jest problem. Wow. Stary Benetti jest zajebiste, polecam Kondi.
A, dobra.
Bardzo przyjemne jest.
Ja myślę, że ta gra by dużo zyskała jakby... Bo skoro jest Nicki Minaj, to mogliby jeszcze dać Cardi B. Nicki Minaj!
O.
Dwóch z okopu!
Gdzie?
Trzech z okopu!
O kurwa.
We trzech lecą. Olsen tu widzę prowadzi swoją wojnę.
O ja, no. Tam dwóch jest w tym.
Ej, oni chyba spuszowali już tam do was.
Aj, aj, aj.
Ajajaj.
Tak, już cała chałupa jest zdobyta.
Nie mogę, kurwa, nie mogę trafić.
Fuck.
No kurwa i... Nie to od razu. No kurwa mać, kurwa zaraz i wyjdę. <laughs>
Lars! Bije się z Larsem, help!
Kurwa.
Ale pojedynek.
Gdzie?
Dobra, poradziłem sobie, stary.
No patrz, i z lewej gdzieś. Kurwa, tam. Dwóch na rogu mapy.
Zabiłem ją. O, ale strzał, nice, Olsen.
To.
Ja tutaj pozbieram teraz, nie? Ładowało do mnie, widziałeś?
Kurwa. Nie, gościu mnie zajebał. Ja pierdolę.
Ej, o fuck.
U ciebie?
Zabił mnie Lars tam przy tej chacie.
Ale zjebałem. Ja zjebałem teraz tak, że wstyd i hańba. Wstyd i hańba to była, Konrad, jak ja teraz zjebałem.
Spokojnie, nie martw się. Każdy kiedyś zjebuje.
Tu jest, no blisko podchodzi.
Okej. No nie.
On mnie w ogóle z dupy teraz.
Kurwa.
Kondi, gdzie to się dzieje? Aha, ten Lars!
Tak, tak.
Gdzie ten kutasiarz stoi?
On gdzieś tam
Mam problem, mam problem, u mnie będzie gość, na mnie będzie zaraz. Jakbyście mogli tu przycelować lunetką, to bym był bardzo wdzięczny. O.
dostał ogłuchem, stary.
Bardzo świetnie.
Jeszcze go dobiłem jego truchło granatem. Ładowało do nas.
Strzelił do mnie Lars. Lars do mnie już strzelił.
Obiega chyba helikopter, uwaga.
Nicki Minaj na mnie!
Kurde!
Dojebaliście go?
Nie! Dojebała mnie. Bo ona może więcej pocisków na te cyce przyjąć i mnie to denerwuje.
Właśnie. Więcej pocisków można te cyce przyjąć. Cyce jak donice, kurwa.
No, jeszcze nieśmiertelniki zabrali.
Kurwa, ona tu weszła, ty.
Kurde, UAV. Ulala, a się mina działa.
Kurwa, jebany Lars tam, on u was jest, koło naszego ziomeczka tam gdzieś jest.
No to koło mnie, to ja byłem tym ziomeczkiem.
Kurwa, zabiłem go, ale... Kill confirmed. Zajebał mnie Ej, ej, Lars się tu odrodził w tym samym miejscu, kurwa!
Bo racę można se ustawić, nie? Pamiętasz taktyczny ten?
Kurwa, ja widzę.
Kurwa, tak, faktycznie, masz rację, to myślisz, że Lars sobie ustawia rację. Tak, dlatego on się odradzał w tym oknie wtedy pewnie.
Na 100%, na 100% tak jest, stary. To jest taka, widzisz, to jest taki przyrząd snajpera, nie? No!
Jak on się tak kiwa na boki w ogóle?
Kurwa, chylę czoła, no zajebał mnie.
Jak to się robi?
No tak robisz po prostu, jak celujesz, robisz lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. I niektóre tam chyba dodatki z...
Ale czym?
Co? No, AD, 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 AD.
Aha, dobra, okej.
Słuchajcie, naszym celem ultimatywnym jest wykurzenie tego Larsa. To Olsen, że go zabiłeś, nie znaczy, że on się tam nie odrodzi, uwaga.
Mhm.
O fuck, dostaję gdzieś tam od ciebie, Olsen, z twoich rewirów. Zabiłeś go?
Już ten nie żyje.
Nice.
No.
O kurwa, zapomniałem, że już nie mam takich wspaniałości.
Chyba Lars gówno zrobił.
No, też mi się tak wydaje.
Dobra, Lars strzela tu do nas, strzela do nas Lars 100%.
Zabili go, chyba.
Kurwa, też mogłem poczekać.
Ulala! Powiem wam, że czasem jak siądzie,
W mordę jeża.
to aż dostają tego.
Pintola stanięcie.
<laughs> Tak, Mateusz.
A zajebał mnie.
Kurwa, hitmark, no i mnie zabił. Bo stary, <laughs> miałem pindola stanięcie i <laughs> nie mogłem dobrze wycelować.
O, chodź Olsen tędy, no. Nie, to Kondachi jest.
To ja jestem.
Dobra, Kondachi, skup się, kurwa, tutaj.
Chyba to jest hostile. Pewnie w nas poleci.
O, Hostile Cruise leci na nas, Kondi! A da się ją zdjąć w powietrzu?
Nie. Chyba nie. Dobra, weź, zbieramy swoje nieśmiertelniki i robimy to samo. Dobra.
O!
Ok.
Coś widzisz, coś widzisz.
Zabiłem tego, co widziałem. Próbował za ciężarówkę się wślizgnąć.
O, jest Niki, Niki biegnie. Wbiegła do tego domku po prawej, jest przy narożniku dostała.
Ja jestem na misji starej oskrzydlającej.
Jest w domu, jest w domu, jest w domu. Przy oknach jest.
Kurde, nie trafiłem jej.
Aha, Lars jeszcze pomaga jej.
O fuck, jestem trochę w dupsku.
Ja pierdolę, nie trafiłem.
Jak to nie weszło? O fuck!
No jesteś w dupie tam, Kondi.
Lars! No i Niki jeszcze zbierze ze mnie nieśmiertelnik.
Zajebałem Niki.
Throwing a stunner! Grenade out!
Nice!
Zostały.
Dobra, let's go.
Abomination.
Idę tu z prawej sobie. Ło, nie idę z prawej, żartowałem.
Throwing grenade!
Może tędy się przejdę?
Ja kurwa, znowu tam nic nie inaczej pierdolę.
O kurde. O panie. Nie na taki dystans, kolego.
Target down.
Napierdalamy Larsa.
Chyba się to wrócę. Ty, ale zwróciliście uwagę, że cały czas gramy z tymi samymi ludźmi?
Mhm.
No.
Może być, nie są tacy mocni, a coś grają też, nie?
Nie są wkurwiające aż tacy, poza Larsem, ale Lars tam robi swoje i cześć.
Ja tam jednego to tam można, wiesz, przeboleć.
Zaskoczyłem.
O, ja trafiłem go bezpośrednio. Ej, trafiłem gościa bezpośrednio granatem, rzuciłem go, śmignąłem ten granat i dostał gdzieś tam bezpośrednio na mordę.
Hmm? Przyjmują alfę.
Przejmują Alfę. Kurde, jestem daleko od Alfy.
Trzeba przejąć. B trzeba przejąć.
Chcę to zobaczyć, kurwa, bo zawisłem, kurwa, na krawędzi. Ja się gość zdziwił, co się dzieje, ty.
Mateusz się w Spidermana bawił. Co ona robi z tym wielkim dupskiem? Zamiast flagę zajmować, to co ona odpierdala?
The debt is repaid.
No dobra, zajmowała flagę.
Ajajaj, nie grać kurwa z rewolwerem.
O, fuck. Uwaga, bo rakieta leci.
O, dzięki. Oby mi we mnie przyjebała.
<laughs>
<laughs> O ja pierdolę.
Chyba jeszcze jakieś naloty do tego lecą, niestety.
Mhm, przyjmuję brawo, gościu. O ja, Matthew, o kurwa.
No. Kto to nabił tyle, kurwa, killi?
Ten, Nicki Minaj.
Ten.
A.
No to właśnie chciałem to powiedzieć.
Nasze przygody. <laughs> Przygody z Nicki Minaj.
Hmm?
Ona walczy tym. Pistoletem strzela.
Enemy down.
Oh shit, I'm dead.
A plecy, no.
O. Na C się odrodziłem. Jak się wychodzi z tego pierdolonego budynku?
Pierdolę.
Tędy, dobra.
O kurwa, no.
Oj, jak możliwe, kurwa.
Jeszcze Lars nabił, kurwa, ten nalot, ty. Jaki cyc jebany. Jak on to zrobił? Kurwa, jeszcze ucieka tam i nasz!
Gonią! Ja trzymam okno.
Zajeba cyca z piąchy!
<laughs> Cyca z piąchy. O fuck! Ale ekipa.
Changing mag.
Mam ich, kurwa. Ale odblokowałem teraz, ty.
Larsa zajebałem.
Podwójne zabójstwo. Na dachu siedzi, ja pierdolę. Jedź jeden.
Pleców, Nicki Minaj zostałem z pleców.
Taking effective fire!
Objective Alpha is being taken away from us, gentlemen.
Na C, na C1. A nie, dobra, zabili go.
Mam ją, kurwa.
Żartowałem. Lars! Dobra, zabili. Super.
Kurwa.
Olsen, spokojnie, spokojnie.
Nie, nie, git, git. W ogóle jest lepiej niż myślałem, nie? Już plecy idzie na dachu, ja pierdolę, jakie gówno z tym dachem jebanym.
O kurwa. Ja chyba wszędzie sobie ustawię ten.
Co? To jest pulemioта, ktoś do mnie strzela.
Ja ten shotgun na zapas.
Mati pod nami.
Fulmino Scorpius, to był Lars! Tutaj kampił jebaniec.
Check fire!
Check fire, Mateusz.
Switching mags! Contact! It will take more than that.
Jeszcze jeden nine!
Changing mags!
Nicki Minaj biega po dachach!
Jakim cudem tu się ktoś minął z nim? Myślałem, że ktoś koło mnie jest.
No ja byłem, ale wyskoczyłem przez okno.
A.
Jeszcze mnie zabił, kurwa, jakiś. Idą tam ulicą, no. Dużo ich idzie.
O Boże.
Fulmino Scorpiusa cię zabił.
Stun grenade out!
Kurwa, jeszcze.
Kurwa, zabił mnie. Jebany Lars to jest! On w ogóle biega w tym, w stroju nurka. On jest nurkiem, stary.
Zabiłem go. Czy on sobie...
Nie, nie da się dokładnie.
Tylko czy on sobie tutaj nie zostawił znowu tego odrodzenia? To mnie zastanawia. Bo on lubi. Dobra, bo by tak biegu, biegu, a tu trzeba przejmu, przejmu.
No właśnie.
O fuck.
A to ty jesteś tu olseniasty.
A, pobieg. Pobiegł tam, ty, jaki gościu, nie? <laughs> Ty, wariat tak chuj, dawaj, rzucam mamo.
Kurwa.
Attack me! Changing mag!
Obaj zabici.
Kurwa. Biegną na dach po prawej, nie?
Lars. Nie, to był Krogator.
Nie! O fuck. A taką rozjebundę tu zrobiłem.
Trzeba up przejąć, chłopie.
Jestem Matthew za tobą zaraz.
Czy biegną na te.
Możemy spróbować. Chyba tu w ogóle jest spokojnie.
Połóż się tu. Przejmij mu to na szybkości.
Można było spróbować B do przejąć, bo ono jest zaczęte.
No to dawaj, lecimy. Na szybkości.
Jak ona to robi, kurwa jebana? Ja pierdolę.
Plecy! Dwa. Au, au!
I'm taking fire!
Kurwa, jebany Lars!
You will make it. Loading!
Ajajaj. Ajajaj, ajajaj.
No i plecy, kurwa, zawsze plecy gdzieś.
Tylko plecy, zawsze plecy. Tylko Persil. Zawsze Persil. Idę przejmować C.
Switching mags!
Będę udawać trupa. Pamiętacie, jak się udawało trupa kiedyś?
Kurwa, plecy, no.
Tak, trzeba było zmieniać broń cały czas.
No.
Nie wiem, czy to tak działa, musielibyśmy to sprawdzić. O kurwa, ale ich tu wbiegło!
Losing... Losing B.
O chuj.
Losing B.
Tam się obsługiłem, jestem głupi.
Jebany Lars.
Pierdolę. Jak on tu, gdzie on tu?
Mateusz, sieknij im tam. Co jest? O.
Jebałem. Pozabijaliście ich na tym B.
Sorry.
Właśnie, żałuj. Za grzechy, młodzieńcze.
O, Mateusz, mamy tutaj towarzystwo.
Jak on tu, kurwa?
Kurwa. Shanaman!
Ale leżał.
Still alive.
Jest tu gdzieś, dostał plecy.
Where?
I am wounded!
<laughs> Ja muszę zobaczyć, kurwa. <laughs>
To.
No bo ktoś do mnie strzelał z okna, a ja mi się ammo skończyło, więc stwierdziłem, że i tak zginę i się muszę pokręcić, nie? I chłopie nie mógł zabić dobre 5 sekund.
Kurwa, Lars mi dojebał, jebany. <clears throat>
O nine, ale zjebałem. Lars przejmie C.
Te przejmie?
Tak.
Gówno w dupie.
No, tam poleciał. A, tak? Nie.
Jest! Jest Lars! Chłopy! Chłopy, kurwa! No patrz, z pistoletu nas obu zabił.
Mnie tam nie było. Ja przejmowałem A w tym czasie. O, nalot przyzwał. Tak mu dobrze poszło, że nalot przyzwał. Tracimy C.
Kurwa, uwaga. O, Olsen nie wychodzę.
O, ale ich tam jest. O kurwa, wszyscy, wszyscy.
Gdzie na C?
No.
O fuck!
Dobra, tam idziemy.
Dobrze, Matthew.
Jebany Lars.
Idą tu po prawej. Po prawej na B idą.
Jestem na C.
Jest po lewej.
Gdzie?
A z góry, z góry, Kondi! W tej Lars tej dziurze jest.
Mam go, ale z pleców dostałem. O, chyba znowu do mnie. Ej, on znowu ma tu gdzieś odradzanie.
Contact!
Bo non stop się odradza na tym C.
Musi mieć, no, jebaniec. Kurwa.
Jest na dachu. Ale no zapowiada się znowu wygranko.
Throwing a stunner!
Co tu się dzieje?
No nie, no ten Lars, kurwa.
Jest tu, jest.
Jebana, jak skampiła.
No.
No fuck, dostałem stuna.
Biegnie znowu. W tej samej, no, znaczy uważaj.
Okej, mam jedną. Gdzieś kampi w rogu gdzieś tutaj, blisko. Olsen, uwaga.
No właśnie.
Nie, nie ma. Bo on na radarze. O,
Popełniła
Mamy to,
okej.
samobójstwo.
kurwa, mamy to, kurwa!
Opy.
<laughs>
Ze zwycięstw należy się cieszyć.
Zgrzani już wszyscy, kurde, elegancko.
Ja pierdolę.
O, jeszcze granatem, kurwa, nie było dawno.
To jeszcze patrzcie kto!
Lars, i chuj ci w dupę.
<laughs> A się chwycił.
<laughs> Jak poleciał.
Gzymsu.
Ale fajnie, no. Rzadko się zdarza, to taki kurwa.